Wprowadzanie faktur do systemu KSeF za pomocą szablonu Excel. Jednym ze sposobów wprowadzania faktur przez oprogramowanie Hogart KSeF i Hogart KSeFcio do systemu KSeF Ministerstwa Finansów jest zaimportowanie faktur przygotowanych w postaci pliku Excel. Razem z programem Hogart KSeF i Hogart KSeFcio otrzymujemy szablon faktury w pliku Excel. Jest to rozbudowany arkusz, który uwzględnia wszystkie elementy faktury ustrukturyzowanej w wersji drugiej Ministerstwa Finansów. Szablon zawiera ponad 500 pól, jakie mogą wystąpić na fakturze. Na pierwszy rzut oka szablon wydaje się skomplikowany, ponad 500 pozycji w 19 zakładkach. Jest to maksymalna struktura zawierająca wszystkie pola schematu. Za pomocą tego szablonu, w przeciwieństwie do większości programów, możemy wystawić każdą fakturę, jaka jest dopuszczalna w systemie KSeF Ministerstwa Finansów. Na szczęście w większości przypadków trzeba wypełnić tylko kilkanaście pól. Można przygotować swoją modyfikację szablonu dostosowaną do swoich własnych potrzeb. O tym, jak to zrobić, dowiemy się z innego szkolenia. Wszystkie pola w szablonie są dokładnie opisane według oficjalnej dokumentacji Ministerstwa Finansów. Za pomocą jednego pliku Excel możemy wystawić równocześnie wiele faktur. Pierwsza zakładka, Faktury, zawiera dane nagłówka faktury. Pozostałe zakładki dają możliwość dopisywania do nagłówka faktury dodatkowych informacji, takich jak pozycje na fakturze, zakładka Detale, terminy płatności, zakładka Płatność, terminy płatności, czy numery rachunków bankowych, zakładka Płatność, rachunek bankowy. Wróćmy do zakładki Faktury. W celach szkoleniowych wystawimy fakturę zawierającą dwie pozycje. Omówimy najważniejsze pola, które musimy wypełnić. Każdy kolejno wprowadzany wiersz będzie dotyczył jednej faktury. Jeśli wprowadzamy większą liczbę faktur, to pomiędzy kolejnymi wierszami faktury nie może być wiersza pustego. Pierwszy napotkany wiersz pusty traktowany jest jako koniec danych do pobrania. Czyli zaczynamy od zakładki Faktury. Kolumna A, faktura ID, w wierszu trzecim wpisujemy 1. Pierwsza faktura w tym arkuszu. W niektórych polach, zapisując dane liczbowe, musimy liczbę poprzedzić apostrofem. Informacja o takiej sytuacji wyświetlana jest na arkuszu. Źle wpisana liczba nie pozwala na eksport faktury do systemu KSeF Ministerstwa Finansów.
W polu B3 prefiks podatnika wybieramy z menu rozwijanego PL. W polu D3 NIP wpisujemy NIP podatnika, czyli naszego podmiotu. W polu E3 nazwa wpisujemy nazwę firmy. W polu F3 kod kraju wybieramy z listy rozwijanej kod kraju PL. Następnie wypełniamy adres naszej firmy w polach G3, H3. Zauważmy, że wszystkie pola, jakie tu wypełniliśmy, oczywiście oprócz pola A3, będą wspólne dla wszystkich naszych faktur i przy wypełnianiu następnej faktury wystarczy je skopiować do następnego wiersza i nadać w polu E4 nowy identyfikator 2 poprzedzony apostrofem. Następnie wypełniamy dane podmiotu kupującego, wypełniając odpowiednie pola od P3 do AF3. Teraz przechodzimy do wypełnienia informacji podstawowych o fakturze. W polu AG, rodzaj faktury, wybieramy z rozwijanej listy rodzaj faktury VAT, a następnie wypełniamy kolejne pola. Wybieramy kod waluty w polu AH. Wpisujemy datę wystawienia w polu AI w przedstawionym formacie daty. Wypełniamy pole AJ, miejsce wystawienia i AK, numer faktury. Pamiętaj, numer faktury musi być unikalny dla danego podmiotu w systemie KSeF. System nie przetworzy dokumentu, który będzie miał taki sam numer faktury, jaki był już zarejestrowany w systemie KSeF. Wypełniamy pole AL, data dostawy, według przedstawionego formatu. Przechodzimy do kolejnej sekcji, sumy kwot. Niestety, odpowiednie pola tej sekcji musimy uzupełniać ręcznie i nie możemy w pola wpisywać formuł, tylko wartości. W kolumnach od BM do BP, BX, CD i CE wybieramy odpowiednie wartości. Wypełniamy jeszcze pola w innych sekcjach, na przykład forma płatności lub inne pola zawierające dla nas istotne informacje. Na tym kończymy wpisywanie nagłówka i przechodzimy do zakładki Detale. Tu także musimy wypełniać wiersze po kolei, nie robiąc wierszy pustych. Ponieważ nasza faktura ma mieć dwie pozycje, więc wypełniamy dwa wiersze. Wiersz drugi i wiersz trzeci. W kolumnie A wpisujemy identyfikator naszej faktury z kolumny A w zakładce Faktury. Pamiętaj, aby poprzedzić liczbę apostrofem.
Następnie wpisujemy w kolumnie B numery wierszy pozycji na fakturze. Po kolei 1 i 2. Tu także stosujemy apostrof. W kolumnie E wypełniamy pole nazwa, rodzaj towaru lub usługi. W kolumnie J wypełniamy miarę. Na przykład wpisujemy sztuk, godzin lub inną jednostkę miary. W kolumnie K wypełniamy ilość, liczbę. Aby poprawnie sformatować tekst, liczbę poprzedzamy apostrofem. Jest to wymagane, aby nasz program poprawnie zaimportował tą wartość. W kolumnach L, M, O, P, Q wpisujemy odpowiednie wartości zgodne z nagłówkami tych kolumn. Niestety, nie możemy tu posiłkować się pisząc formuły Excela. Musimy wszystkie wartości wpisać ręcznie w postaci liczby. W kolumnie R wybieramy stawkę VAT dla naszego sprzedawanego produktu. Wszystkie wpisane wartości muszą być zgodne po zsumowaniu z odpowiednimi danymi w nagłówku faktury, kolumnami AO, AP i BK. Jeśli chcemy, żeby na fakturze znalazł się numer naszego konta, możemy wypełnić w podobny sposób zakładkę Płatność, rachunek bankowy. W kolumnie A podajemy identyfikator naszej faktury z kolumny A, zakładka Faktura, czyli 1. Pamiętajmy o apostrofie. A w kolumnach B, D i F wpisujemy odpowiednie dane konta banku i waluty. Tak przygotowany plik Excel po sprawdzeniu danych zapisujemy w folderze C, Hogart, Hogart KSeFcio, folder danych Excel. Przy odpowiedniej konfiguracji programu plik zostanie samoczynnie zaimportowany przez nasz program i wysłany do Krajowego Systemu e-Faktur Ministerstwa Finansów. Przygotowanie faktury za pomocą szablonu Excel nie jest trudne. Jeden plik może zawierać wiele faktur, gdzie większość danych się powtarza. Może to właśnie rozwiązanie jest dobre dla Twojej firmy.